Chcę sprzedać swoje mieszkanie. Mam szczęście. Mam to mieszkanie dłużej niż 5 lat, więc nie zapłacę podatku dochodowego od tej sprzedaży. Ale te osoby, które mają swoje mieszkanie krócej niż 5 lat i chcą je sprzedać, również mogą fiskusowi uciec. Zobaczmy jak.
Podatek od sprzedaży zależy od daty nabycia nieruchomości. Inaczej zapłacisz, jeżeli stałeś się jej właścicielem w roku 2006, inaczej jeżeli w 2007 i 2008, a jeszcze inaczej, jeżeli nabyłeś ją w tym roku. Na różne sposoby możemy też uciec od podatku.
Jeżeli ktoś w 2006 roku kupił mieszkanie i teraz chciałby je sprzedać, a jednocześnie nie chciałby zapłacić podatku, musi środki uzyskane ze sprzedaży przeznaczyć na własne cele mieszkaniowe.
Cele mieszkaniowe oznaczają zakup i budowę domu lub mieszkania, zakup działki budowlanej, remont, spłatę kredytu wraz z odsetkami zaciągniętego na cele mieszkaniowe, rozbudowę, a także nadbudowę domu, o ile w efekcie powstanie samodzielny lokal mieszkalny.
Jeśli nie uda nam się wszystkich pieniędzy ze sprzedaży przeznaczyć na zakup mieszkania, bo mieszkanie będzie tańsze, to od tej różnicy będziemy musieli zapłacić 10% podatek.
Zobaczmy to na przykładzie. Pani Basia miała mieszkanie kupione w 2006 roku. W czerwcu 2008 sprzedała je za 600 tysięcy złotych i zobowiązała się w Urzędzie Skarbowym, że wyda tę kwotę na cele mieszkaniowe. W lutym 2009 roku pani Basia kupiła mniejsze mieszkanie za 500 tysięcy. Zapłaci więc 10% podatku, ale tylko od 100 tysięcy złotych, czyli od kwoty, której nie wydała na cele mieszkaniowe. Niestety, do tej kwoty pani Basia powinna doliczyć odsetki.
Ważna uwaga to taka, że te cele mieszkaniowe musimy zrealizować w ciągu 2 lat od dnia sprzedaży. A zatem jeżeli mieszkanie sprzedaliśmy 10 stycznia 2009 roku, to termin ten nam upływa z dniem 9 stycznia 2011 roku.
Pamiętaj także o formalnościach. W ciągu 14 dni od sprzedaży musisz złożyć oświadczenie w Urzędzie Skarbowym, że pieniądze z tej sprzedaży wydasz właśnie na cele mieszkaniowe.
A jeżeli nie chcemy wydać na cele mieszkaniowe, bo mamy inny pomysł na wydanie tych pieniędzy, jaki podatek zapłacimy?
Jeżeli nie chcesz czekać 5 lat od daty nabycia nieruchomości, a nie masz w planach zakupów mieszkaniowych, podatek cię nie ominie. A jaki? Zobaczmy.
Kupiłem mieszkanie w 2006 roku. Chcę je dzisiaj sprzedać. Jaki zapłacę podatek?
Ponieważ wtedy pan kupił mieszkanie, zapłaci pan 10% podatek od ceny sprzedaży, od tego, co pan dostanie z tytułu tej sprzedaży.
A gdyby pan Marek dostał to mieszkanie w spadku, czy to wpłynie na podatki?
Odziedziczyłem mieszkanie. Chcę je dzisiaj sprzedać. Jaki zapłacę podatek?
A w którym roku pan je odziedziczył?
W 2006.
W takim razie nie zapłaci pan podatku od sprzedaży.
Podsumujmy. Te zasady dotyczą osób, które sprzedają nieruchomości kupione do końca 2006 roku i nie chcą czekać 5 lat, aby je sprzedać. Pytanie, jak te 5 lat należy liczyć?
Pan Kazimierz kupił mieszkanie w styczniu 2004 roku. W tym roku zamierza je sprzedać. Minęło więc 5 lat od zakupu. Czy pan Kazimierz uniknie podatku?
Niestety nie. Aby móc korzystać z ulgi dotyczącej 5 pełnych lat kalendarzowych, właśnie ten okres musi upłynąć. Czyli pan Kazimierz w naszym przypadku musi odczekać do końca 2009 roku i sprzedać mieszkanie dopiero od 1 stycznia 2010 roku, jeżeli chce skorzystać z tego przepisu, który mówi o sprzedaży bez podatku.
Lata podatkowe płyną inaczej. Fiskus liczy je od końca roku kalendarzowego, w którym kupiłeś mieszkanie i nie ma znaczenia, czy kupiłeś je w styczniu, czy w grudniu.
W tym przypadku nie uciekniemy przed podatkiem, jeżeli wydamy pieniądze na cele mieszkaniowe. Ale jeżeli kupiłeś nieruchomość w 2007 lub w 2008 roku i chcesz ją sprzedać przed upływem 5 lat od daty zakupu, możesz liczyć na inne ulgi.
2007 i 2008 to lata, w których obowiązywała ulga meldunkowa. Polegała ona na tym, że musieliśmy być zameldowani w mieszkaniu co najmniej 12 miesięcy w całości lub w częściach. Jeżeli teraz chcemy sprzedać takie mieszkanie, to nie zapłacimy podatku.
W 2008 roku pan Jacek wykupił od spółdzielni swoje mieszkanie lokatorskie. Był tam zameldowany od 1970 roku. Teraz chce je sprzedać. Czy zapłaci podatek?
Nie, pan Jacek nie zapłaci podatku od sprzedaży, ponieważ mimo iż nie był właścicielem mieszkania przez 5 lat, ale był w nim zameldowany przez okres dłuższy niż 12 miesięcy. Należy jednak pamiętać, iż będzie on musiał złożyć oświadczenie do Urzędu Skarbowego o zameldowaniu w terminie złożenia zeznania rocznego za ten rok, czyli do 30 kwietnia 2010 roku.
Niestety, ulga meldunkowa ma swoje minusy, bo nie wszędzie można się zameldować.
Kupiłem działkę budowlaną w 2007 roku. Teraz już jest o wiele więcej warta. Chcę ją sprzedać i kupić mieszkanie. To chyba nie zapłacę żadnego podatku.
Panie Marku, mam złą wiadomość. Zapłaci pan niestety podatek 19% od zysku ze sprzedaży tej działki. Nie możemy niestety zastosować tutaj ulgi meldunkowej, bowiem nie może pan na działce, na ziemi zameldować się.
Nie każdy ten meldunek miał. Ci, którzy nie mieli, podatek zapłacą. A jaki? Zobaczmy.
W 2007 roku pani Zofia kupiła niewykończone mieszkanie od dewelopera. Zapłaciła mu 300 tysięcy złotych, zaciągając kredyt. Zainwestowała 70 tysięcy w wykończenie mieszkania i pół roku później sprzedała je za 600 tysięcy. Przez ten czas spłaciła 10 tysięcy odsetek. Koszty pani Zofii to 300 tysięcy złotych, 10 tysięcy odsetek, 70 tysięcy wykończenie i 30 tysięcy złotych prowizji pośrednika. Co może uwzględnić przy wyliczaniu dochodu?
Pani Zofia będzie mogła odliczyć cenę zakupu mieszkania 300 tysięcy złotych, udokumentowane koszty wykończenia mieszkania 70 tysięcy złotych oraz prowizję pośrednika 30 tysięcy złotych. Niestety nie będzie mogła odliczyć odsetek od kredytu.
Zobaczmy teraz, jak rozliczą się osoby, które kupiły mieszkanie w tym roku i chcą je od razu sprzedać.
Jeżeli kupiliśmy mieszkanie w 2009 roku i chcemy je od razu sprzedać, nie chcemy czekać tych 5 lat. Również możemy fiskusowi uciec, ale uwaga, musimy wydać pieniądze z tej sprzedaży na cele mieszkaniowe. A jakie są te cele? Zobaczmy.
W 2009 roku zmieniła się definicja i zakres celów mieszkaniowych. Przyjrzyjmy się najważniejszym zmianom.
W nowych zwolnieniach jest taki wymóg, aby to były nasze cele mieszkalne. Więc jest to zawężenie tego zwolnienia w porównaniu z tym, co było w 2006 roku.
Jednak co możemy uznać za własne cele mieszkaniowe, jeszcze nie wiadomo.
Musimy poczekać na interpretację tych przepisów, co to znaczy własne cele mieszkaniowe. Może się bowiem tak zdarzyć, że nie każda nieruchomość, którą nabędziemy, będzie uznana za nasz własny cel mieszkaniowy. Na przykład, jeżeli to będzie kolejne mieszkanie, które kupujemy z przeznaczeniem pod wynajem. W takiej sytuacji może się okazać, że nie będziemy mieli prawa do skorzystania z ulgi, ale tak jak mówię, powinniśmy poczekać na oficjalne interpretację tych przepisów, które najprawdopodobniej wkrótce się pojawią.
Istotną zmianą w 2009 roku jest fakt, że zakupu nieruchomości możemy dokonać nie tylko na terytorium Rzeczpospolitej Polskiej, ale w państwach Unii Europejskiej, Europejskiego Obszaru Gospodarczego, a także na terytorium Szwajcarii.
Kolejne zmiany dotyczą osób, które planują wydać na cele mieszkaniowe tylko część pieniędzy ze sprzedaży. Niestety, próba obliczenia ich podatku jest jak wyliczanie ilości cukru w cukrze. Popatrzmy na przykład. W styczniu pan Radek kupił mieszkanie za 400 tysięcy złotych. Już za rok planuje je sprzedać. Załóżmy, że uzyska z tej sprzedaży 500 tysięcy złotych, a więc zarobi 100 tysięcy.
Następnie pan Radek kupi nowe mieszkanie za 400 tysięcy złotych. Policzmy teraz jego podatek. Krok pierwszy. 500 tysięcy uzyskane ze sprzedaży to przychód pana Radka. 100 tysięcy to jego zysk. Liczmy proporcje. Zysk wynosi 20% przychodu. Krok drugi. Pan Radek wydał 400 tysięcy złotych na cele mieszkaniowe, a 100 tysięcy mu zostało. Teraz musi policzyć, ile wynosi 20% od tych 100 tysięcy. Jest to 20 tysięcy złotych. I od tych 20 tysięcy pan Radek zapłaci 19% podatku, czyli 3800 złotych.
W 2009 roku nie musimy już informować Urzędu Skarbowego w ciągu 14 dni, że sprzedaliśmy mieszkanie. Rozliczymy się z podatku dopiero za rok w rocznym rozliczeniu.
Ustawodawca dał nam także więcej czasu na realizację tych celów. W dalszym ciągu są to 2 lata, ale 2 lata podatkowe. Liczymy je od końca roku, w którym sprzedaliśmy mieszkanie.
Jeżeli dokonamy sprzedaży 10 stycznia 2009 roku, to dwuletni okres liczy nam się od 31 grudnia 2009.
Zobaczmy teraz, jaki podatek zapłacą osoby, które nie chcą poczekać 5 lat, ani nie planują wydać pieniędzy na cele mieszkaniowe, a na dodatek nie ponieśli żadnych wydatków na nieruchomość.
Odziedziczyłam mieszkanie po dziadku. Dziadek jest w pierwszej grupie podatkowej, więc nie zapłacę podatku od spadków i darowizn. Ale jeżeli będę chciała sprzedać to mieszkanie przed upływem 5 lat, niestety zapłacę podatek od sprzedaży.
Pani Milena zapłaci podatek dochodowy od osób fizycznych ze sprzedaży, z tytułu sprzedaży tego mieszkania. Będzie to podatek w wysokości 19%, ponieważ koszty nabycia tego mieszkania były zerowe. Ten podatek tak naprawdę będzie nałożony na całość kwoty uzyskanej ze sprzedaży tego mieszkania.
A co by było, gdyby Milena nie dostała tego mieszkania w spadku, tylko kupiła i od razu chciała sprzedać?
W tym przypadku pani Milena miała koszty, bowiem wydała pieniądze na zakup mieszkania. Jeżeli teraz sprzedaje mieszkanie z zyskiem, zarabia na sprzedaży mieszkania, w związku z tym będzie musiała zapłacić podatek 19% od tego właśnie zysku.
Na koniec podpowiedź dla tych, którzy w ubiegłym roku sprzedali mieszkanie. Jak mają się z tej sprzedaży rozliczyć i który PIT wypełnić?
Jeżeli w ubiegłym roku sprzedałeś mieszkanie kupione w 2007 lub 2008 roku, musisz do końca kwietnia zapłacić podatek. Ale uwaga, do rozliczenia sprzedaży nieruchomości nie ma osobnego zeznania podatkowego. Jedynym drukiem, który zawiera rubrykę dotyczącą sprzedaży nieruchomości, jest PIT 36, czyli PIT dla osób prowadzących działalność gospodarczą.
Jeżeli mamy problemy w rozliczeniu naszego podatku, możemy zwrócić się o wyjaśnienia do ministra finansów. W tym celu opisujemy szczegółowo swój przypadek, Piszemy, jak powinniśmy się rozliczyć z podatku naszym zdaniem i wysyłamy takie pismo do ministra finansów, płacąc 40 zł za udzielenie odpowiedzi przez ministra. Możemy czekać na tę odpowiedź do 3 miesięcy.
A już w następnym odcinku pokażemy Państwu, dlaczego powinniście sprawdzać, czy grunt, na którym stoi budynek, gdzie kupujecie mieszkanie, jest w użytkowaniu wieczystym, czy macie do niego prawo własności. Oglądajcie Dach nad głową.